Czego mi będzie potrzebna ta paczka? Ta paczka do niczego, ale <laughs> zawartość. Teraz Wam mogę wyjaśnić, dlaczego w odcinku pojawił się ten przewodnik po Warszawie z 1942 roku, po okupowanej Warszawie. I ta przepiękna kamera. Otworzymy ją, zobaczymy, co jest w środku, bo jest naprawdę ciężka. Mam nadzieję, że jest kaseta.
Którą Stanisław Bala, pseudonim Giza, filmował powstanie warszawskie. Warszawa nie jest miastem szczególnie interesującym w powszechnym tego słowa znaczeniu. Nie ma w niej niczego o światowej renomie, co mogłoby przyciągnąć turystów z innych krajów. Ani zachwycających katedr, ani prawdziwie wspaniałych pałaców, ani innych świeckich budowli emanujących aurą niezwykłej aktywności. Żadne unikatowe dzieła sztuki o wybitnej urodzie nie kuszą odwiedzających. Nie ma tu miejsca, które same z siebie byłoby centralnym punktem twórczej pracy prawdziwych, wielkich umysłów. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Analog Foto Pasja. Przed chwileczką słyszeliście tekst z tejże książeczki, czyli Przewodnik żołnierski po Warszawie, napisany w 1942 roku, czyli w czasie okupacji. Napisany przez Niemców dla Niemców, którzy stacjonowali, okupowali Warszawę. No, jak słyszeliście, napisany dość, no, powiedziałbym lekko propagandowo i nieładnie, ale dlaczego Wam to czytałem i dlaczego Wam to pokazuję? Bo pierwsze jest tutaj ogrom zdjęć zniszczonej Warszawy. Po drugie, wiąże się to z moim wystąpieniem na trzecim Międzynarodowym Zlocie Kolekcjonerów Fotograficznych. A po trzecie, do tego przewodnika będzie dzisiaj rozpakowywana jeszcze jedna rzecz, która jest przecudna, przepiękna i szukałem tego długo. Wprawdzie tego szukałem jeszcze dłużej, tego przewodnika. Tak więc ten odcinek będzie takim odcinkiem, gdzie zobaczycie w zasadzie po części, co zabiorę do Wałcza. Dam Wam informację do organizatora trzeciego Międzynarodowego Zlotu Kolekcjonerów w Wałczu, bo gdyby ktoś był zainteresowany przyjechać, zobaczyć. Będą wystawy, będzie ogrom fotograficznego sprzętu.
Będą super przemówienia, no i może ktoś z Was jeszcze chciałby zostać tak zwanym prelegentem, więc na pewno organizator ma jeszcze wolne miejsca na przeróżne prelekcje. Więc ja nie będę tutaj dużo o tym w zasadzie mówił, tylko zostawię Wam namiary na organizatora. Moi drodzy, zróbmy tak, że te namiary zamieszczę pod odcinkiem, czyli w opisie znajdziecie namiary na Marylę Michalską, która jest organizatorem trzeciego Międzynarodowego Zlotu Kolekcjonerów Fotograficznych w Wałczu. Jeśli ktoś z Was jeszcze zastanawia się, czy przyjechać, czy nie przyjechać, czy warto, czy nie warto na taki zlot, to zobaczcie takie szybkie przebitki z drugiego Międzynarodowego Zlotu Kolekcjonerów Fotograficznych, który odbył się w Obornikach i był organizowany przez Gabi Mazurek i Karola Wilczyńskiego. Więc zobaczcie, dosłownie kilka minutek. Myślę, że warto sobie przypomnieć. Ci, co byli, a ci, co nie byli, możecie zobaczyć, jak to było. Fajnie.
Oficjalne otwarcie drugiego międzynarodowego spotkania kolekcjonerów fotograficznych. Tomek, Tolek i Lolek. Olek, Lolek, ja Tolek. Uwaga! 3, 4!
Mi zapłacili tyle więcej niż orkiestrze, która też tam grała. <laughs> Także w sumie to.
W tej chwili odkupiłem sobie podobny aparat, żeby mieć pamiątkę, także te wszystkie aparaty, jakie kiedyś w dzieciństwie miałem, mam u siebie, nie te same egzemplarze, ale te same modele.
Natomiast mówił będę o pewnej historii, która wiąże się z identyfikacją modelu aparatu, który dokonałem swego czasu.
Jedna z nielicznych kobiet na dzisiejszym zlocie, Maryla Michalska. Powiedz proszę, ile masz aparatów w swojej kolekcji?
Myślę, że jest ich już około 400. Znaczy nawet jest 400.
Wow, okej, to robi już wrażenie. A masz jakiś ulubiony aparat?
Wiesz co, każdy, który kupuje, to jest mój ulubiony i dowiaduję się o nim jak najwięcej, a już myślę o kolejnym.
Jest ulubionym. Super, dzięki wielkie. Do zobaczenia w przyszłym roku, mam nadzieję.
Jasne.
I jeszcze raz, chodźcie do nas, no proszę was.
Wchodziłem w uprawianie zawodów różnych, z różnych pieców chleb jadłem.
Nazwa Jantar miała tę dwuczłonową część Jan i Tar i to były pierwsze litery nazwisk twórców tego obiektywu.
Statywy od Beki, to są wszystko przedwojenne.
Mam taką propozycję, czy jest ktoś, kto chciałby tutaj pobawić się w układankę poskładania tego aparatu?
Więc najpierw musi być styk, tak? Później jest utrwalanie. Później jest, przepraszam, wywoływanie. Potem jest utrwalanie. A na końcu jest odbitka z negatywu.
Ja bym tylko chciał zmienić małą formułę tego mojego przemówienia, bo raczej bym wolał, żebyście tutaj podeszli.
Ty tak kochasz to malarstwo, że z tej miłości nic nie będzie.
No dobra, moi drodzy, dość ględzenia. Idziemy rozpakowywać tą paczkę, w której jest przecudna kamera. Otwieramy, co? Bo ja już doczekać się nie mogę. Powiem Wam tylko, że jest to rzecz, która będzie mi potrzebna do... Która będzie mi potrzebna do... Czego mi będzie potrzebna ta paczka? Ta paczka do niczego, ale <laughs> zawartość paczki niesie ze sobą pewien wkład w mój wykład, <laughs> który odbędzie się w Wałczu <clears throat> na trzecim międzynarodowym zlocie kolekcjonerów fotograficznych. Dobra, tak jak Wam już mówiłem wcześniej, w poprzednim odcinku, trzeba naprawdę uważać, ale już widzę. Wiecie co, poprosiłem teraz <clears throat> pana, bo było to dla mnie naprawdę ważne, żeby zapakował tą kamerę. Mogę Wam już zdradzić. Jest to kamera 35 milimetrów. Boże, dzisiaj coś nie myślę. Musicie mi wybaczyć. 35 mm i zobaczcie, <clears throat> no jest zapakowana profi, muszę to powiedzieć. Już to widzę. Normalnie jest to prawie w Niemczech już niespotykane. Drodzy moi mili, nie widzicie, ale ja naprawdę jestem lekko w szoku, bo to jest... Muszę wam powiedzieć, że tak, miałem już dwie takie kamery, ale one były na specjalne zamówienie dla kogoś. Więc teraz jest dla mnie. Minął dobry rok, zanim ją znowu znalazłem. Znaczy, znalazłem w normalnej cenie. Dość normalnej, bo normalnie to praktycznie nie dość, że jej nie ma, a jak się pojawia, to ceny są gdzieś tak od 1000 euro do 2000 euro, w zależności od tego, <clears throat> jaki stan. Dobra, żeby dalej nie przedłużać, wyjmujemy to, bo doczekać się nie mogę. Ciort z tymi wszystkimi drobinkami. O, fajnie zapakowana. Pod spodem też było tak, jak powinno być. Dobra. <clears throat> A tu? Pięknie. Zobaczcie. Zobaczcie to. Ale ciężka. Ale ciężka kamera. Aha. Zaraz sobie o niej trochę więcej opowiemy, ale Carl Zeiss Tessar 3,5, 40 mm. Taki fajny, szeroki kąt. A, podoba mi się. Dobra, otworzymy ją, bo ona jest taka, ale jest naprawdę ciężka, muszę wam powiedzieć. Otworzymy ją, zobaczymy, co jest w środku, bo jest naprawdę ciężka. Mam nadzieję, że jest kaseta. Ha, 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 ha. Jest kaseta. O, no teraz to się posikam. Jest kaseta i jest już O, niech będzie nagrana i niech coś będzie na niej. Ja. Jest skończona. Jest nagrana. Prawdopodobnie tu w środku jest film. Muszę Wam powiedzieć, że kamera jest wyprodukowana w 2021 roku zgodnie z numerem seryjnym, bo takiej szukałem. A dlaczego takiej szukałem, to dowiecie się niebawem. A może nawet jeszcze dzisiaj. Zobaczymy.
No dobrze, moi drodzy, teraz Wam mogę wyjaśnić, dlaczego w odcinku pojawił się ten przewodnik po Warszawie z 1942 roku, po okupowanej Warszawie i ta przepiękna kamera. Moi drodzy, ta kamera jest to model kamery, którą Stanisław Bala, pseudonim Giza, filmował Powstanie Warszawskie. Więc zobaczcie teraz, jak to pięknie się łączy. I to, co ja Wam chcę pokazać na naszym zlocie kolekcjonerów, to będzie łączyło się w jedną całość i gwarantuję Wam, że nie pożałujecie tego przedstawienia, które Wam zaproponuję. Obiecuję Wam, że taki gadany odcinek to już takich wiele nie będzie. Będziemy bardziej działać niż gadać. Więc zapraszam Was na kolejne odcinki, bo na pewno będzie ciekawy. W kolejnym odcinku będziemy już fotografować z tłem, będziemy bawić się światłem i tak dalej, i tak dalej. Mam przepiękną modelkę, muszę się pochwalić, a nawet dwie. Więc chcę to wykorzystać, więc zapraszam Was już serdecznie do kolejnego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia.